Witajcie, oto no, kolejna seria, w jaką będziemy grać. Zagrajmy sobie szermierzem, wybierzmy jakieś włosy. Jakie tutaj mogą być fajne. O, weźmy te. Kolor. Hmm, hmm, hmm. Które? Nie, takie dziwne. Nie, nie, nie. O, te są dobre. To też. O, nie tak, dobra. Wpiszmy nickname. O, imię dostępne. Dobrze, jedziemy. To zacznijmy. Tutaj pani nam przedstawia wszystko. No, przedstawia nam podstawy gry po prostu. Tutaj możecie się rozejrzeć prawym przyciskiem myszy. Tutaj, żeby chodzić, lewym, jak mówi. Dobra, pogadajmy z Quentinem. Pomóżmy mu. No wiadomo, że nie ma daleko, no ale... A, dobra. Idźmy bić. Pójdźmy bić te potworki tutaj. Jakimi są drewniaki. A on tam spłonie sam, więc nie gońmy go. Ten też spłonie. Dobra. A ten nie płonął. O, ten spłonie. Dobra. Bijmy, bijmy. Dobra, chodźmy do Quentina. Miecz ognia, do zobaczenia. Przepraszam na chwilkę. Dobrze, już jestem. Wyjdźmy z tej lokacji. Dobrze, pójdźmy tutaj do niego. Bierzmy od niego misję. Idź. O, tutaj jak sobie kliknięcie, to będziemy pokażę, gdzie trzeba iść. Jak sobie klikniecie na mapie, to można sobie też gdzieś iść. Widzicie? Ale to nie trzeba to tak daleko iść. Powinno gdzieś tutaj blisko być te kwiatki. O, są. O, tutaj zabijmy tego potworka. Dobra, bierzemy kwiatki. Oj. Aj, nie chciałem go z-, jej zaatakować. O, pieniądze. Dobra. Kolejne, tam kolejne. O, i tutaj w grze macie już na takie elementy, co można zbierać. No i można sobie pozbierać. I później, jak macie ekwipunek, to tutaj macie rzeczy. No, wiecie, miecze, no, po prostu elementy ekwipunku tego tutaj. Tutaj macie y, eliksiry, mikstury i jedzenie, jakiego możecie użyć i no jeszcze kilka rzeczy.
Tutaj wam nie radzę wchodzić na małych levelach, bo nie dajcie sobie rady. Tutaj macie wszystko, co jest od potworków i ogólnie. No, po prostu wszystko, co potworki wyrzucają. Takie, no, po prostu nie te i nie te. No. Łupy po prostu, no. Co można sprzedać, albo później może być na misję. Tutaj macie, no, na przykład żelazo, jak wykopiecie, albo coś, bo są rudy w grze i można sobie zrobić różne rzeczy. A tutaj macie przedmioty na misję. No wiem, że tutaj mówiłem, że tutaj też mogą być przedmioty na misję, ale tutaj są inne. Tutaj są do misji głównej, na przykład takie jak to. A na misji pobocznych, czy tam dodatkowe, jak to tam chce, to można sobie tutaj wziąć. A czy tam po prostu się te rzeczy składują. Dobra, tutaj u pani opiekunek możecie sobie mieć magazyny i u niej miejsce w kieszeni. I też się możecie teleportować do innych miejsc. Chodźmy do Quentina. Oddajmy mu misję. Weźmy kolejną. Tak, co trzeba zrobić w tej misji? Zobacz. O, tu trzeba iść, dobra. Quentin chce do urządzenia szpiegowskie, które ponoć ma przy sobie jedna z Bydgoszczu na terenie obozu. Może przy, raczej przydałoby mu się psychiatra. Przydałby mu się psychiatra. Dobra, to bijmy psychopszczoły. Kolejny chmiel. Są też konopie i inne, o, ale szybko. Dobrze, bierzmy. Zielona trawa i chmiel. Dobra. Dajmy sobie trochę punktów w siłę. O. Dobra, jeszcze trochę. Trzeba kliknąć później. I jeszcze jedną i później weźmy sobie wytrzymać trochę, dajmy. No, nie róbcie tak jak ja na przykład teraz, że od razu sobie wkładacie wszystko w jedno, tylko, znaczy na początku sobie tak można zrobić, no, no bo i po prostu szybko się wszystko robi. No ale później się już tak nie opyla. Później na przykład dajecie trochę w to, trochę w to, trochę w siłę, trochę w wytrzymałość. Wiecie, o co chodzi. Dobra, lecimy dalej. O, drzewka. I to jest bardzo fajne w tej grze, że jak robicie jakąś interakcję z jakąś rzeczą, na przykład z takimi drzewami, to one później już takie zostaną, że już tak zawsze będzie, że nie, nigdy nie zniknie to już. No bardzo fajne. No, zobaczmy. Na mapce. Dobra. Róbmy misję, róbmy. O, kolejny chmiel. O, i tam sterta śmieci. O, i tam jakiś inny gracz. Dobra, biegniemy. Kolejna sterta śmieci. Uhuhu. O, spróbujemy wbić dziesiąty, dziesiąty level i zakończymy odcinek. Albo ósmy. O, to wbijmy ósmy i zakończymy odcinek. Dobra, biegniemy dalej. Tam są jeszcze.
O, ostatnie drzewko jeszcze na... O, tych śmieci nie wziąłem. Hm. Dobra, to się szybko podejdzie jeszcze. Wiecie, tu macie różne rzeczy, na przykład trawa, jeszcze, jeszcze dużo będzie mieć. dwunasty, trzynasty. Wiecie, one mają dużo, oni mają dużo życia. No bo no to wojownik, no to wiadomo, że idzie w wytrzymałość, no i w siłę, prawda? Po co mu taka zręczność? Znaczy pewnie też mu jest potrzebna, ale mniej. Dobra, tam biegnijmy, oddać misję. Wiadomo, że na początku to takie bieganie i odbiorę misję, biegnę, robię jedno, przechodzę i ten, ale później już tak nie będzie. Później na przykład będziecie mieć kilka misji i będziecie sobie mogli tą zrobić, tą zrobić. I później na przykład oddać będziecie mieć kolejną, albo po prostu będzie koniec, że będzie wbić kolejny level. Dobra. Oj, nie mam misji jeszcze. No, u tego, u takich ludzi można sobie ulepszać po prostu itemki. Dobra. Yy, zabiję kilka potworków, żeby bić piąty poziom, bo pokażę coś. O, szybko będzie nawet. Dobra. Będziemy mieć też nową umiejętność, która się przyda nam. O, widzicie, jak szybciej. O, to szybciej tak się wbiło ten poziom w tych... O, po prostu. No nie chodzi mi, że o level, tylko, to, tylko w statystykach poziomy, w atrybutach. Dobra. Teraz wróćmy się. O, widzicie, sześćdziesiąty poziom ma. Można sobie zbadać, co tu ma. Plus pięć, plus sześć. No widzicie, on też ma. O. Dobra. O, nowy ten. O, teraz dajmy wytrzyma-, wytrzymałość, zastosujmy. Wiecie, można sobie sklep robić, jakieś totemy. Totemy, bo to są przydatne. Można ich używać. Po prostu. I one dają jakieś tam bonusy, na przykład, że do uników i takie. Dobra, sprawdźmy sobie. Jest tak, yy, ulepszmy sobie rzeczy na misję. To to po prostu ulepszacie sobie rzecz. No, ulepcie ją po prostu do, do dwa, nie ulepszajcie jej więcej. M- mówię, nie ulepszajcie. Dostaniecie z misji plus pięć, więc po co ulepszać więcej, jak i tak dostaniecie dobre już od razu. I to jeszcze z ogniem, z kartą ognia. Dobra, biegnijmy. I jak macie na przykład jakieś y, elementy ekwipunku, które mają na przykład element miejsca na kartę, to możecie sobie włożyć na przykład kartę tam. Tak jak karta ognia i tym tem. I one dają różne bonusy. No to jest przydatne, naprawdę. Dobra, teraz pójdźmy do szlaków handlowych, bo trzeba zabijać wilki, żeby mieć wilczą skórę. No, można się domyślić, że od wilków jest skóra. Ja polecam tam wchodzić na takim małym levelu, serio, naprawdę.
O, jak macie na przykład pudełko z kartami, to możecie sobie otworzyć i dostać karty. I to na przykład w broń macie. Tutaj macie na przykład yy, w, na, na nakrycie głowy, bu, rękawice, buty. I tutaj macie w łupach. To wszystko, dobra, wchodzimy. Szukajmy wilków. O, jakiś wąż. O, nie będę go bił. Tracimy tylko życie. Nie potrzeba nam tego. Tutaj dostaliśmy ta, punkt talentu. Możecie sobie tutaj wbijać, ale nie, nie polecam. Zostawcie sobie to na później, jak użycie sobie klasę. Wtedy będzie wam dużo łatwiej. O, to jest złoże żelaza. Bardzo dobrze. Widzicie, jak szybko to idzie, jak już włożycie w atrybuty trochę. Dużo szybciej, niż jakbyście byli bez. Więc róbcie to no, regularnie po prostu. To jest tak, że można dwa, wymako- dwa wymaksować, że na przykład będziesz miał siłę i wytrzymałość na full i trzeciego się nie da, więc gospodarujcie tymi punktami rozsądnie. Dobra, bijmy dalej. Oj. Nie wypadają coś te skóry, naprawdę tylko jedna. Po tylu wilkach. No dobrze. Skóry nie mają. No. Tak się można powiedzieć, ale co to da? Randomowy lód jest po prostu. Dobra. Biegnijmy. O, jest wilk. O, kolejna ruda. Wilczykiem, o, na dwie. Dobra, zniszczymy go zaskakująco. O, dużo ma obronę. Odtrutka. O, bardzo fajnie. Jak nas ktoś otruje, to się będzie można uleczyć z tej trucizny. Widzicie, tutaj się złożyło. Tu macie też potion i tu macie sklep. No, jak jesteście w mieście, to są takie kwadraciki na ziemi położone. Nie wszędzie, tylko koło budynków. I tam po prostu możesz użyć tego. O, jak użyjecie, to macie takie kółeczko na ziemi. Tam jak będzie to kółeczko, wtedy możecie go położyć w tamtym miejscu. I wtedy będzie taki, no, po prostu będzie tam, tam, tam aszkalot, oni się tam nazywają. Tam stanie sobie i będzie, i tam będziecie musieli włożyć, otworzyć, kliknąć na niego i po prostu dostaniecie możliwość wkładania tam rzeczy do sprzedaży. I jak wypadnie wam jakaś e, karta z, potw- z, z potworka, z wilka, z innych tych, to nie sprzedawajcie jej u po prostu zwykłego kupca, naprawdę. Te karty są bardzo drogie, na przykład mogą chodzić po dwa miliony, więc jak wam wypadnie, to jesteście szczęściarzami i po prostu możecie dużo zrobić, prawda? Dobra, bijmy te wilki.
Oj, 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 coś to nie wypada. O, jest wilcza skóra. Chodź tu, wilku. O, kolejna. Dobrze, że tu przyszliśmy, bo widzę, że lecą tutaj. Dobra, zobaczymy tam. O, tu są dwa. O, te nadal skrzynki. Hop. Jest skóra. I kieł. O. I tutaj jak zabijacie potworki, to dostajecie takie punkty i z tych punktów macie skrzynki. Z tych skrzynkach dostajecie jakieś rzeczy. Na przykład jak macie takie potionki, co niepotrzebne, to sprzedaj, sprzedajcie jakimś graczom albo dajcie koledze na przykład, jak gra z wami też. To na przykład jak jest magiem, to weźmie sobie chętnie, pewnie? Na pewno weźmie. No to jest tak, że y, szermierz, y, skrytobójca i łucznik mają po prostu energię, więc tylko mag używa many. No, sensowne po prostu. No ale w niektórych grach na przykład jest mana zamiast tych, więc róbmy dalej. Hmm. A, już zrobiliśmy, o, to dobrze. Dobra, to ja zrobię cięcie, jak tam biegnę, bo to pewnie nie ma sensu po prostu.